Hej, hej! Smacznej kawusi miłego dzionka! Piątek, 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 piątek. Mm. Cudownie, w końcu piątek. E, tak, mam lekki chaos na biureczku, stoliczku, ale zaraz będzie posprzątany. Dzień ósmy kalendarzy adwentowych, moi drodzy. Zaczynamy od Lego City. Ósemko, gdzie jesteś? Ósemko, gdzie jesteś? Muszę poprawić mikrofon troszkę, ale znalazłem już ósemkę, dobra. Ach, cudownie, jeszcze wiecie, włosy jak... Ha, jestem tego warty, nie? Czy jak to jest w tej reklamie? Mm, ósemka tutaj. Mm. Siła, skąd we mnie taka siła w piątek? Nie wiem. E, zabawna sprawa. <laughs> Chyba rozwaliłem dodatkowe rzeczy. E, no, no, przeszedł mi tutaj woreczek z tej krateczki obok. Znaczy krateczki. Anyway, mamy latarnię. Hmm. Najciemniej pod latarnią. Czekaj, czekaj, budujemy latarnię w Lego City. Let it snow, let it snow, let it snow. <laughs> Ale dużo ładnych czarnych części w kolorze czarnej czerni. Dobra. Pupurupurum, co oni chcą, abyśmy to zrobili? Dwa T. Mhm, mhm. Potem jest to. Dobra. Potem oni chcą, abyśmy tutaj zrobili to. Ok, potem to. Mhm, potem sobie co tam chcą? Co tam chcą, abyśmy zrobili? Aha, aha. No dobra, no dobra. Nie no, ładna świąteczna latarnia. Taka latarenka w sumie bardziej, bo nie jest to aż takie wysokie. Ale jak dla mnie bomba. Ja mam spoko pomysł. O, o, o. Te emocje, te pościgi, te wybuchy. Okej. Okay. Latarenka, latarenka. Cudownie. Pięknie. Latarenka zbudowana. Teraz, moi drodzy, weźmiemy sobie inny kalendarzyk. Kalendarz Star Wars. Tu, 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 tu. Star Wars, Star Wars, Star Wars. Star Wars. Dobra, tu są części zapasowe. Tu sobie damy to. Okej. Okay. Star Wars, Star Wars, Star Wars. Ósemka, moi drodzy, jest tutaj. Chwila. Ach. Uparte. O ja, o ja, a ja. Dobra, już się cieszę. Ej, to jest na razie najlepsza figurka z tego, tego. Roger, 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 Roger. Jejku, uwielbiam, jak te Battle Droidy po prostu rozmawiały ze sobą. Oj, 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 jak ja dawno nie budowałem Battle Droida. Oj, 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 czy pamiętam? Oczywiście, że pamiętam. Oczywiście, ja bym nie pamiętał. Roger, Roger. Czekaj, poczekaj, poczekaj, jak on to ma. Weźmiemy tą drugą łapkę, bo on w tej drugiej łapce musi mieć tą giwerę. Pu, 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 to jest tak, to jest tak, aha.
Pi, pi, pi. Tak, umiem budować, a wyjdzie, że coś pokopałem. <laughs> Jejku, jak mi się te Battle Droidy podobały. Ej, autentycznie, ja sobie zrobię z nich armię. Roger, roger. Wiecie co? Roger, roger. Latarnia, latarnia. Roger, roger. Tim, tim, tim. Ech, już jestem happy. Ej, dobra, jak na razie dwa okienka i całkiem miło. Coffee break. Ah, idealnie. Dobra. Eee, teraz cudowny kalendarz adwentowy Friendsów. Ósemka jest tutaj przy zjeżdżalni. Mhm. Wielki palec sprawiedliwości otwierania okienek kalendarzy adwentowych. Ło, co tu tak dużo części? No niesłychane. Aha, bo mamy... Co to jest? Jest to budowla. Ogólnie... Okej. Kolorowe części. W pudełeczku noszę. Kolorowe części. Bardzo lubią mnie. Haha. Z kolorowych części zbudować ci proszę. Będę coś takiego. Śpiewam bez sensu ja. Jejku, i wy to musicie oglądać. A YouTube wam za to nie płaci. No nieładnie. Okej, dobra, to damy tu, to damy tu. Ej, to też jest jakaś taka bramka zjeżdżalnia. Co to jest w ogóle? Jakiś ornament, ozdoba, płotek? Może rzeczywiście jakiś płotek? No dobra. Nie ma części zapasowych, ale no jest płotek ogólnie. Okej, jakiś tam śnieżek, jakiś habzie. Mhm. To będzie pewnie jakąś częścią większej konstrukcji. Ogólnie to wygląda, jakby to było jakieś takie ogrodzenie, jakieś lodowiska, czy innego takiego cuda. Widzicie, że tu będzie można coś przyczepiać, nie? Ale w sumie spoko, taki kolorowy płotek. Piu, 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 piu. Roger, roger. To jest płotek droida. Super, dobra, już mam dla tego zastosowanie. Dziękuję pięknie. Co ja dzisiaj mam tyle energii? <laughs> A, bo piątek, kawusia. Nie chcecie wiedzieć, ile dzisiaj kawy wypiłem. To znaczy od wczoraj, to znaczy od godziny północy wczoraj już jest dzisiaj. Cud kofeiny. Cud kofeiny. Eee, dobra, to mamy, co to jest? To jest Marvel, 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 Marvel. Marvel nam przy... Co to jest? Czekaj. Aha, czyli z poprzedniego tutaj mogę coś przyczepić. A poza tym mamy...
Aha. Te złote, a skromne pajęczynki są w innym pokoju, w gabinecie, gdzie mam taką już skrzyneczkę na części, więc no, pocieszmy się tym, chociaż każą nam zbudować coś takiego. Nie, nie chcę się wstawać. Zrobimy to jutro. Ale poza tym mamy Renifera, Jenifera. No dobra, co to jest? Aha, dobra, czyli bierzemy to, bierzemy to, kolejne złote elementy. Gdyż każdy świąteczny element musi być złoty, wiadomo. Hmm, dlaczego złoto? A dlatego, gdyż obejrzyjcie starożytnych kosmitów i będziecie wiedzieć wszystko. Czy Ziemia jest płaska? Czy Roswell to było miasto tajemnic? O, ja, a propos Roswell i Strefy pięćdziesiąt jeden, było, był kiedyś taki serial Roswell, e, coś tam miasteczko tajemnic chyba, czy jakiś tak, ten, ten, to było o takich nastolatkach obcych, którzy ukrywali się właśnie w jakimś tam miasteczku Roswell i w ogóle to było takie tam, tam Dido miała tę piosenkę taką sławną, co ją potem tłukli w radio. E, już nie pamiętam, ale to zaśpiewałbym, ale nie chcecie tego słyszeć. Tymczasem w Damaszku. Witaj, papa słoniu, e, to znaczy reniferze. Ej, spoko taki. Renifer Jakub, tu, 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 czemu nie wiem. Rudy renifer Jakub, na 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 na. Pięknie. Fajny reniferek, chociaż tak trzeba go wypozować, bo tak, no stoi. Teraz to stoi. Wtedy nie chciał, czyli nie podobało mu się miejsce. A, włosy wokół. <laughs> Wszystko przeciwko mnie dzisiaj. Dobra, stój tutaj, albo gdzieś nawet tutaj. Przechyla się, dobra. No to teraz Harry Potter. Dzień numer osiem. osiem. O, o, super. Mamy kolejny znak. O, mm. Cóż za szaleństwo części. Mm. Ale nadruk będzie tak. O, mamy nadruk Hogwarts. No to nie, no tą, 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 czy tym elementem to raczej się wielu fanów Harry'ego Pottera pocieszy, nie? O, Hogwarts. No dobra. Jak to mamy zrobić, panie Andrzeju? Aha, najpierw kakaowy, potem biały, potem znów kakaowy, potem to, potem to i na końcu dajemy to, to. No dobra, o, do góry nogami. To? Coś takiego chcą? No dobra, ewentualnie ja bym to zrobił tak, bo jest ładniej. Proszę, tędy do Damaszku. Tu, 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 tu. Witaj, papo słoniu. Mów mi Mariusz. I to wszystko? O, już polecieliśmy wszystkie kalendarze? Czekaj, bo się tak zamotałem dzisiaj. E, Okej, mamy Harry'ego Pottera, mamy City, mamy Star Warsy, mamy Avengersów i mamy Friendsy. No tak by wyglądało, że mamy pięć kalendarzy. Tak, sześciu nie chce być więcej, bo został nam jeszcze specjalny kalendarz ten. Ja jestem dzisiaj zakręcony jak słoik ogórków.
Ale cieszę się, że ten dzień dobiegł końca. Ósemka. Ósemka w kalendarzu unicornowym jest gdzieś, gdzieś, gdzieś tutaj. <laughs> Całkiem spora. Co to jest? Okej. <clears throat> Jest to foremka na ciastko w kształcie kupy. Foremka na ciasto w kształcie kupy. No bo, to, no, no, ej, no. Mm. Unicorn Poop Cookie Soon. To już wiem, co będę robił przed świętami. Słuchajcie, będzie gotuj z gore i robimy ciastka kupy. Ja nie mogę. Kalendarz adwentowy, w którym dają ci y, po prostu foremkę do ciastek w kształcie kupy jednorożca. Widzicie tę minę? To jest mina szczęścia, bo moje życie jest kompletne. No. U C S Star Warsów. Heh. Nowe zestawy, nie wiem, Marvel Tower. <laughs> Położę to godnie obok kupy Triceratopsa z Lego. Nie, ogólnie make my day. Ach, zdrówko. Także co, moi drodzy, smacznej kawusi, miłego dzionka, do jutra. Idę piec ciasteczka. Cześć!